Dzień dobry, dzień dobry. No jestem na wyspie Siquijor z powrotem i tutaj dzisiaj w miasteczku San Juan odbywa się fiesta. Tak, co roku mają tutaj e, fiestę. To jest cały czas gdzieś fiesta, nie? Jakieś imprezy od, e, od jednego miasteczka, wioseczki do drugiej wioseczki. No a dzisiaj pokażę, jak to wygląda tutaj, gdzie my mieszkamy, tutaj w tej turystycznej części yy, miasteczka, no. To nie miasto, wioseczka. Taka większa wioseczka może. Także pokażę wam, jak dzisiaj to wygląda. Pełno ludzi na ulicach. Pełno ludzi na ulicach wszędzie. No tutaj to jest taka boczna uliczka, nie? Ale no tutaj nawet przeważnie ruchu nie ma. A zaraz zobaczycie, a, jest godzina jedenasta trzydzieści rano. No i wszyscy się wynurzają i łażą od chaty do chaty, żeby się, że tak powiem, nażreć. No bo to się nie je, tylko się żre. To cały dzień. Dzisiaj wszyscy będą łazić od chaty do chaty i jeść, no przeważnie świniaka. Przeważnie tutaj jest świniak, yy, żeby się, <clears throat> jak ktoś chce, może, często, często nawet nie mogą, ale chcą yy, się pokazać, no to jest tak zastaw się, a postaw się. Pożyczają kasę, żeby tylko pokazać, że jest w domu ten świniak, że można zaprosić gości, można, goście mogą przyjść, za darmo się najeść. To tutaj nawet jak nie znasz nikogo, to zapukasz do jakiejś chaty, zapukasz. Wchodzisz do jakiejś chaty, bo wszyscy tutaj mają drzwi otwarte, zobaczcie, co się dzieje. I wszyscy cały dzień dzisiaj jedzą przeróżne danie, dania ze świni. Świnia w sosie takim, świnia z grilla, świnia y, pieczona, świnia no taka i owaka, <clears throat> ale powiem wam, że yy, no nie są to jakieś wytrawne potrawy. Bardzo często, gęsto są to jakieś prościutkie yy, potrawy ze świni. Yy, ta ich kuchnia nie jest jakoś zbyt bujna. Yy, no ja za tym nie przepadam, szczególnie jeszcze wczoraj widziałem, jak ta świnka, yy, na przykład pokażę dzisiaj, gdzie, gdzie będziemy, gdzie my dzisiaj spędzamy to święto u Mateusza na farmie. Dzisiaj jest a, błogosławieństwo farmy, tak? On tam y, ma tą farmę i, i buduje jakieś domki.
I no to jeszcze nie jest skończone. Farma działa już, już jakiś czas, ale domki jeszcze nie są skończone, <clears throat> no ale już robią yy, tą imprezę, nie? Także pokażę, pokażę od podszewki, jak to wygląda. No i właśnie widziałem tam wczoraj tą świnkę, jak jeszcze tam sobie leżała. Ach, mieli dwie świnie, tak? Mateusz kupił dwie świnie, no jedną, jedną już, yy, wiecie, no zaprowadzili na rzeź, że tak powiem, a druga świnka patrzała, co tam się, co tam się dzieje, no i już wiedziała, że jej czas też nadchodzi, nie? No powiem wam, że smutno się to oglądało. Eee, ja, ja jem mięso, ale, ale no, no wiecie, nie myślę o tym nigdy, nie? Wchodzisz do sklepu, kupujesz mięso i tego, ale jak widziałem na żywo tę świnię, a nie wiem w ogóle, jak można ją, wiecie, no zaszlachtować tam na miejscu i no to nie moja bajka, nie? Ale to jest, tak wam powiem, to, to jest tu nat- naturalne, to wszyscy tak tutaj robią, każdy hoduje, no nie każdy, ale dużo ludzi bardzo hoduje swoje świnie po to właśnie, żeby je mm, <clears throat> na, na fiestę raz do roku yy, skonsumować, nie? Yy, ci, co nie mogą, nie mają miejsca yy, hodować swoje, no to muszą kupić z hodowli, także jest tu dużo hodowli świnek. No i nie tam jakiś kurczak, ryba czy cokolwiek. Yy, dzisiaj większość miejsc będzie wcinała świnki. Także podejrzewam, że tu kilka tysięcy świnek dzisiaj zostanie opędzlowanych. No patrzcie, co tu się dzieje. No takie trafili, takie, takie przy każdym domu stoi pełno motorków zaparkowanych. Normalnie nie ma takich tłumów. A dzisiaj fale duże, uh, wieje. No teraz jest pora deszczowa, to często gęsto pada. Prawie, co, prawie codziennie teraz pada. Mam nadzieję, że impreza się uda. Nie będzie dzisiaj padało. Także trzymajmy kciuki. Ja dodam tutaj jeszcze, że właśnie byłem u Mateusza na farmie. Jest już tam trochę ludzi, nawet przed czasem, bo o dwunastej miała się zacząć impreza, jest jedenasta trzydzieści, więc tam już połowa ludzi chyba, może nawet nie połowa, ale już sporo ludzi było, Filipińczyków. A, no i czekają na jedzonko. Ja byłem tylko tam zawieźć, zawieźć moje głośniki. Dzisiaj moje głośniki zostaną użyte na imprezę.
No i tak. Jadę do domu się może przebrać i zaraz tam wracam. Zgarnę moją dziewczynę przy okazji i będziemy tam wracać. O, Łukasza samochód. Łukasza tata, jeszcze go nie poznałem. O, dzień dobry. Także tak, spotkamy się ze znajomymi. Yy, na pewno będzie parę osób, co, których nie widziałem już yy, jakiś czas, no bo byłem w Stanach, później przyjechałem po tych Stanach i tak się kręciłem. Miesiąc czasu siedziałem na drugiej wyspie. Przyjechałem tu ostatnio, ale też nie miałem okazji się z wieloma osobami zobaczyć, także będzie dobra okazja. Tutaj dodam, że dojechałem teraz do centrum San Juan. Tak, tutaj jest ten naturalny duży basen z wody y, źródlanej, prosto z gór. No i powiem wam, że tu cały tydzień była impreza wkoło tego y, bajora. Mm, dzisiaj jest taki wieczór kulminacyjny, tam na impreza się przenosi na tą halę zakrytą. Tutaj było pełno y, takich rozstawionych knajpeczek, tutaj takie prze, przenośne kasyno, tak? Rozłożyli się. Przejezdni. <clears throat> Yy, Także tak, dzisiaj imprezy tutaj nie będzie, będzie tam na tej sali. Ale pełno ludzi pewnie będzie tutaj wszędzie w koło, nie? Nie patrzcie, co się dzieje, nie? To jest taka teraz boczna dróżka i wszyscy łażą od chaty do chaty. Normalnie nie widać tyle ludzi łażących po, po, po i, i aut, motorów. Yy. No, będzie grubo. No, wszyscy, co się cały rok nie wynurzali, podnieśli w końcu swoje dupska z hamaków. No, żeby się jechać za darmo gdzieś najeść. Zobaczcie, nie ma żadnych turystów, sami Filipińczycy. Dobrze, ja przyjechałem dzień wcześniej, to nie miałem problem, problemu złapać łódki, ale podejrzewam, że dzisiaj, dzisiaj no to może być wszystko pozajmowane. Jak ktoś chce na ostatnią chwilę sobie przyjechać. No nigdy nie polecam. Powiem wam, że zawsze dzień albo dwa przed jakąś, jakąkolwiek imprezą tu na wyspie, to trzeba przyjechać wcześniej. No chyba, że nie macie nic i... No ale to też raz widziałem, były takie problemy, były kolejki po kilka godzin, po cały dzień nawet ludzie czekali, bo pogoda była słaba, promy odwołane, więcej ludzi jak miejsc na promach.
Także trzeba to też wziąć pod uwagę. Podróżowanie na taką małą wyspę nie jest zawsze, nie jest zawsze, nie idzie zawsze zgodnie z planem, tak, dodam. <clears throat> Także czasami możecie sobie coś zaplanować, a okaże się, że będziecie musieli zostać na wyspie obok trochę dłużej. Wasze plany muszą się zmienić, no bądźcie na to gotowi. Bo tu nigdy nic nie wiadomo, nie ma tu mostów, tylko, tylko łodzie. To wiecie co, hodowla świń to jest dobra kasa, podejrzewam. No bo oni kochają, kochają się w tych świnkach, żeby, żeby sobie dobrze podjeść. Ale nie robią wam, nie robią takich rzeczy jak, jak my robimy, nie? My też lubimy świnie, ale my robimy kiełbasy, jakieś kotlety schabowe, tak? Jakieś kotlety mielone. A, no przecież masę mamy tych potraw. Kuchnia polska jest wspaniała. Ja kiedyś tego nie doceniałem, ale powiem wam, że jak zacząłem jeździć po świecie, to powiem wam, że kuchnia polska yy, moim zdaniem jest no, jedną z najsmaczniejszych kuchni. Nie wiem czemu akurat yy, na przykład kuchnia włoska jest taka popularna. Ja na przykład się tam w makaronach nie lubię i w tych sosach pomidorowych, ale no, no kuchnia polska to jest coś wspaniałego. No te sosy, co my mamy, ziemniaczki, ojejku. No tęskni człowiek za tym trochę, powiem wam. Czasami sobie tutaj sam dogadzam, yy, gotuję. Yy, no wiadomo, nie jest tak jak u mamy, u babci, ale, ale kombinuję. Mamy tego Andrzeja, co robi polską kiełbasę tutaj yy, na wyspie obok. On był kiedyś tutaj, później się przeniósł. Yy, oglądałem Andrzeja jeszcze przed przeprowadzką na Filipiny, <clears throat> także robi fajne kiełbaski. Yy, także wiecie, no my jak chcemy zrobić polską imprezę, no to w jakimś tam stopniu możemy sobie poradzić. No jest problem z ogórkami kiszonymi, tego tutaj na pewno brakuje, no ale Mateusz mówi, że ogórki już rosną u niego na farmie, także będziemy kisić niebawem, mam nadzieję. No dobra. Tak, no my jedziemy już na farmę. O, tu ludzi jeszcze coraz więcej wszędzie na ulicy.
Mogłem wziąć motor z jednej strony, żeby łatwiej przyjechać, ale z drugiej strony no jest pora deszczowa, prawie codziennie pada. Jak zacznie lać, to wsadzę tyłek cholera w auto i święty spokój. Bo wracać w deszczu to ja za bardzo nie lubię. Kurde, co tu się dzieje?
Człowieku, przepierdolone.
Jaki ogonek! Oh my god, to jest zajebiste. You working? Kuchnia.
Okay, let's get it over with. Let's make it quick. I think everybody is, most of us is hungry now. Seeing the lechon.
Siemka, cała banda.
Okay, so we're getting for Mati and Ella.
Siemanko.
Okay, so, okay, let's start the prayer first. So, Lord, we thank you for, I was the one doing the water for Mati, and the place was nothing. It's like, it's like no man's land. And we were the first, and I asked Mati, okay, how much water you need? He said, uh, well, he doesn't know how he's gonna do some plants and gardens and stuff like that. But, um, okay, so, and what are you gonna do? I said, I'm gonna do some vegetable. And I said, good luck. You know, Siquijor business is difficult. Thank you, Lord. We are together in this place. For every one of us in this place, we, we commit this business to you, Lord. Help Mati, Lord, and Ella, uh, give him some wisdom, Lord, to, to, uh, rear this business and to be diligent, Lord. Give him strength to continue and to tackle hardships as they go through, uh, through these years, Lord, to come. And we thank you, Lord. We dedicate this place to you. Uh, their apartment, small, uh, apartment, uh, their, uh, their uh, garden, their, uh, mushroom place, and everywhere the farm. Lord, everything in this place, that you're gonna bless them and help them and give them wisdom to operate in this place and in need. And thank you, Lord. We, we join our hearts together. And Lord, we dedicate this place to you.
The whole business, the farm and everything, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Big clap for Matty and Ella. Congratulations. Congratulations.
Takie rzeczy.
O, w mordę!